Cześć, jestem Ania Żarek, jestem coachem matrycy energetycznej, wróżę z kart tarota i wahadełka. Zapraszam Cię na moją stronę magiczny coaching kropka p l oraz na mój kanał na YouTubie MagicznyCoaching pisane razem. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o kryzysie, jaki przechodziłam w tym tygodniu. I to jest taki szczególny kryzys, który Anglicy nazywają Dark Night of the Soul, czyli ciemna noc duszy. Nazwa ciemna noc duszy pochodzi od szesnastowiecznego wiersza świętego Jana od Krzyża. Święty Jan od Krzyża opowiadał w tym wierszu o swoim oddzieleniu od Boga w momencie, kiedy został uwięziony w więzieniu za swoje niekonwencjonalne poglądy religijne. To, co ja przechodziłam w, w tym tygodniu, stwierdziłam, że to była ciemna noc duszy. To jest taki szczególny rodzaj kryzysu, kiedy człowiekowi się wydaje, że jest sam na świecie, jest samotny, że nie ma pomocy ani od sił wyższych, ani od nikogo. Kiedy patrzy na swoje życie, na swoje osiągnięcia i stwierdza, że nie ma żadnych osiągnięć, że wszystko jest źle i nie ma nadziei, że to się jakoś poprawi. Po prostu w tym momencie nie widzi żadnego światła w czarnym tunelu. To się nazywa ciemna noc duszy, ale to nie znaczy, że to jest jedna noc. To może być kilka dni, jak w moim przypadku. Ten rodzaj kryzysu w psychologii nazywa się pozytywną dezintegracją. W mitologii greckiej nazywa się katabasis. W szamanizmie nazywa się zejściem do światów podziemnych.
A Jung w alchemii nazwał go nigredo. Jest to taki czas, który podobno jest potrzebny, żeby coś umarło w człowieku, coś się wypaliło, coś się skończyło i jeżeli dobrze przejdzie się ciemną noc duszy, to potem następuje odrodzenie, a w międzyczasie ma się dostęp do swojego cienia, czyli energii tych rzeczy, które się odrzuciło. A odrzucamy na przykład strach, traumę, wstyd, takie emocje, których nie chcemy. One wtedy wychodzą na jaw, przerabiamy je w sobie, przyglądamy się im i jest szansa, że później wyjdziemy z tego kryzysu silniejsi. Co się dzieje, kiedy przechodzi się przez te na przykład trzy dni? Wydaje mi się, że człowiek przygląda się swojej esencji, swojej duszy. I takie pytania pojawiają się, kim jestem, dokąd zmierzam, co chcę robić, czy chcę, żeby było tak jak do tej pory, czy chcę coś zmienić. I tutaj jest ważne, żebyśmy nie patrzyli na, na świat, na to, czego świat od nas wymaga, tylko żebyśmy poczuli, czego sami potrzebujemy. Bo świat, wiadomo, na świecie osoba sukcesu to jest osoba, która ma rodzinę, samochód, dzieci, wykształcenie, pracuje, zarabia, ma jakieś mieszkanie i to wszystko jest wymagane, jak gdyby uważa się, że taka osoba jest, jest po prostu odniosła sukces. A możliwe, że nasza dusza niektórych tych rzeczy nie potrzebuje i nie chce o nie walczyć. Chce być spełniona w jakiś inny sposób. I właśnie w czasie kryzysu można sobie takie pytania zadawać, można to poczuć. Kiedy takie kryzysy zdarzają się? U mnie to było bez przyczyny. W zasadzie trudno mi było wyłowić początek. Natomiast y, czytałam w różnych źródłach, że taki większy kryzys może się zdarzyć, jeżeli nastąpi na przykład śmierć w rodzinie, strata kogoś, strata domu, pracy, zmiana swojej kariery, ktoś odejdzie, coś złego się dzieje, na przykład choroba też, ciężka choroba. To w tym momencie właśnie możemy poczuć taki wielki smutek, wielki żal i zmierzać się ze swoimi, ja to nazywam, demonami wewnętrznymi. Ciemna noc duszy to jest moment pewnej pauzy, zatrzymania się. Wtedy człowiek przestaje pracować, przestaje coś robić, po prostu jest sam ze sobą. To jest potrzebne.
Może to się skończyć tym, że po prostu człowiek się zmieni, przetransformuje, przetransformuje swoje poglądy, może na przykład zacznie mniej pracować, albo zacznie coś robić inaczej, albo odrzuci pewnych ludzi w swoim życiu, którzy są toksyczni, a będzie się spotykać tylko z osobami przyjaznymi. Także tego kryzysu nie należy się bać, mimo że jest bardzo bolesny, ponieważ po nim może nastąpić okres już bardziej świetlisty. Ja to przeszłam trzy dni. Różne rzeczy mi pomogły. Pomogły mi telefony do przyjaciół, rozmawianie z nimi, pomogła mi medytacja, pomogło mi odsunięcie się na trzy dni od pracy i takie spokojne myślenie. Pomaga medytacja, relaksacja, kontemplacja czy jakieś rozważania. Wyszłam z tego silniejsza, wyszłam bardzo energetyczna. Po kryzysie w czwartek, piątek miałam sesję z klientami. Były to jedne z moich najlepszych sesji. Do tej pory jestem zadowolona, ale nie polecam Wam. Nie jest to, nie jest to jakiś ciekawy czas. No, raz na jakiś czas, na kilka lat może się zdarzyć.
Jeśli spodobał Ci się mój film, proszę daj łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj. Pamiętaj też o dzwoneczku. Jeśli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach na moim kanale na YouTubie MagicznyCoaching pisane razem. Jeśli znasz kogoś, komu ten film by się przydał, proszę udostępnij go. Wszystkie materiały, które przygotowuję, są dostępne także na mojej stronie internetowej magiczny coaching kropka p l. Tam znajdziesz wiele ciekawych artykułów na tematy rozwoju osobistego i duchowego.